Czy jesteś spójny jako tarocista? Czy jesteś spójna jako tarocistka też? I bardzo proste pytanie. Były niedawno targi ezoteryki w Warszawie. Ten dziennikarz chodził i chciał tego tarota, w ogóle ezoterykę, bo tam nie tylko był tarot, tylko targi ezoteryczne, podważyć tych ludzi, co tam są, że to w przymrużeniu oka się na to patrzy, że to tylko jakieś mambo jumbo, że tak powiem. Podważyć tego tarota. Mi się wydaje, że nie bardzo mu się udało. Dlaczego? Bo my jesteśmy spójni jako tarociści. Na przykład ktoś mówi, o, zajmujesz się tarotem? Eee, to takie bajki dla kobiet tylko i tak dalej. No i co teraz odpowiedzieć? Bardzo proste. Tak, zajmuję się tarotem? Nie wiem, skąd taka opinia. Chodź, powróżę ci. Na spokojnie. To jest twoja opinia, moja opinia jest inna. Mogę ci to pokazać. To jest bardzo prosta wiedza. Jesteśmy spójni. Zainteresuj się analizą transakcyjną, stanami ego i dorosłym na przykład, żeby to zrozumieć. To jest bardzo ważne. I dziecko, dorosły, rodzic, dorosły. I to jest bardzo, bardzo fajna rzecz, że tarociści są bardzo logiczni. Oczywiście ci uczciwi, bo ja rozumiem, jeżeli ktoś może myśleć, że u, w tarocie to jest dużo naciągaczy albo coś takiego. Ja to rozumiem, że być może są tacy, ale to są raczej rzadkie przypadki. Uczciwi jesteśmy. Zmienianie nazwiska, filmiki można nagrywać, jest ok, jest wszystko w porządku. Na przykład, o, zajmujesz się tarotem? E, to jest takie tamten. Ja mówię, tak, zajmuję się, to jest twoja opinia, moja opinia jest inna, jest ok. Praca z energiami i tak dalej, to jest bardzo proste. Czakry, czyli emocje gdzieś się odkładają. I nie tylko, prawda? To jest ten powrót do takiego naszego wewnętrznego domu, spokoju. No, że wszystko jest możliwe z tarotem. Archetypy Carla Gustawa Junga, jak wpływają na naszą podświadomość. Te karty, symbole w tarocie, matki, ojca. Jeżeli nie chcesz, to nic nie zobaczysz w tarocie. Nic, że to jest zwykła karta. Ale jeżeli się otworzysz, to możesz zobaczyć swoje kompleksy psychiczne, jak na ciebie wpływają. I dzięki tarociście lepiej pokierować swoim życiem, jeżeli masz taką potrzebę. To jest bardzo ważne. Jesteśmy spójni i jest okej. To twoja opinia, moja jest inna. Proste. Albo kobiety karty, na przykład karty rozkładasz jako kobieta, przychodzi facet, a ty chowasz je, że wstydzisz się tego tarota. <laughs> No bez przesady, no nie ma się czego wstydzić. Tak, lubię tarota, lubię wróżyć, lubię wpływać na podświadomość, nie tylko naprawiać ją, pomagać ludziom, jeżeli tego chcą i potrzebują. Lubię to. To pomaga. Wszystko jest możliwe z tarotem. Nic nie zobaczysz, jak się nie otworzysz. Otworzysz się? Tak, rozumiem, co to jest za błąd. Naprawimy go razem i będzie lepiej, weselej w życiu. Będzie fajnie.